Ble, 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 bli, bla, ble, bli, ble, bli, blu, ble, he, bli, ble. Co ja miałam mówić? Cześć, ja jestem zuosnica i zapraszam Was dzisiaj do mojej kuchni. Będzie się działo. Otóż dzisiaj udajemy się na wyprawę. Niestety nie mamy dobrej pogody na wyprawę, ale to nic. Ja jestem odporna, przeciwdeszczowa normalnie, nic mi się nie stanie, nie rozpuszczę się z cukru, nie jestem, także spokojnie, spokojnie. Oczywiście na wyprawę potrzebujemy mojego super miecza, tak? Nie pytajcie, czemu trzymam miecz w lodówce, a nie w ogóle czemu trzymam narzędzia w lodówce kuchenne, dlatego że one tak muszą być schłodzone, to bo inaczej wybuchną. Wybierzemy się dzisiaj do tego super lasu, który jest taki magiczny, tu coś tak fruwa sobie. O, co to? A co to? A co to za skrzyneczka tutaj sobie tak jest? Halo, halo? Co jest w tej skrzyneczce? <gasps> Ananas! O, serek, mięsko, wisienki. Czy wiecie, co to znaczy? To znaczy, że mam wszystkie składniki na moje potrawy w pierwszej skrzynce lepszej, także dziękuję bardzo za oglądanie. Koniec wyprawy, wracamy do kuchni, trzeba gotować, trzeba się zająć gotowaniem, szuruburu, szuruburu, gotowanie. Z tych składników, które tu mam, na pewno przyrządzę coś smakowitego. Dzisiaj będzie ananasowo egzotycznie. Zrobimy sobie co nic innego jak sałatkę z ananasa. Żeby zrobić sałatkę, potrzebujemy sobie nóż oczywiście i potrzebujemy sobie deskę do krojenia. I nie pytajcie się, czemu nie mam miski, bo tą sałatkę dzisiaj jest na podłodze, ze stołu. Ja wam mówię, że dokładnie na sałatkę oczywiście co? Potrzebujemy ananasa. Jeden ananas, drugi ananas i pyk, sałatka gotowa, normalnie piękna, super sałatka. O, taka ładna sałatka, tak, leż sobie tam, albo nie, o, tu sobie leż sałatko, tak jest, będziemy dzisiaj z podłogi, leż sobie tam, nagle w misce się zrobiłaś, nie wiem jakim cudem, skoro ja tam miski nie użyłam, ale dobra, magiczna miska. Także przejdźmy sobie teraz do drugiej potrawy, następnej. Następną potrawą oczywiście będzie co? Ananasowa szynka. Nie wiem czemu ananasowa szynka, nie pytajcie się mnie, ale skoro ananasa można dodać do wszystkiego, to można zrobić również ananasową szynkę. Do ananasowej szynki na pewno potrzebujemy foremkę do pieczenia. Szynkę można upiec w piekarniku, wierzcie mi. Szynka na półce w sklepie to nie jest jedyna szynka, jaką możecie zjeść. Naprawdę możecie ją sobie zrobić w domu, możecie wziąć sobie normalnie tutaj tak foremkę, foremka, blaszka, możecie sobie wziąć surowe mięso, wierzcie mi. Możecie sobie do tego wrzucić ananasa normalnie, możecie sobie do tego wrzucić nawet wiśnie, żeby było lepsze jeszcze, cukier i tada! Mamy normalnie ananasową szynkę tutaj zamarynowaną. Oczywiście teraz musimy ją wsadzić sobie do piekarnika i ona tu się będzie dalej piekła. To jest piekarnik elektryczny, zwracajcie na to uwagę, że on nie działa, ale on tak naprawdę tam działa. Dobra. Kiedy nasza szynka będzie sobie dochodzić w piekarniku, My zajmiemy się teraz oczywiście, jeżeli jest ananas, to nie może zabraknąć również pizzy z ananasem hawajskiej. Kto takiej nie jadł? Halo! Żeby zrobić pizzę hawajską, znaczy w ogóle, żeby zrobić pizzę, to jest podstawa normalnie, żeby zrobić idealne ciasto, ale takie idealne, które będzie zarówno cienko, grubo, chrupiąco, nie gumowate. Takie ciasto właśnie trzeba zrobić. Żeby zrobić takie bardzo dobre ciasto, to potrzebujemy do tego normalnie super ekstra składniki. Oczywiście tak, będziemy potrzebować moździerz, garnek, pot, kociołek i musimy sobie teraz iść normalnie po składniki. O, ja potrzebuję wody, pada deszcz, a mogę zrobić pizzę z deszczówki? Halo? Halo, czy tu mi napada woda do tego wiaderka? Halo, czemu ono jest puste? Czemu nie chce mi napadać woda do wiaderka? Nie róbcie tak, zresztą rzeczy z deszczówką nie są dobre. Mama mi zawsze mówiła, nie pij deszczówki, nie. Szczególnie tej z kałuży brudnej, nie? Tak jest, mamy wiaderko z wodą. Mamy wiaderko z wodą, więc możemy zrobić magicznym sposobem. Dajemy kociołek, dajemy wodę słodką, która była pobrana z jeziora. Ta-da-da-da, magicznym sposobem mamy sól. Nie wiem jak, ale mamy. Oczywiście do ciasta potrzebna jest nam mąka, którą przyrządzimy własnoręcznie moździerzem, wrzucimy tam zboże, ono się będzie tam mielić, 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 aż powstanie nam mąka. Dobrze, mamy mąkę, także możemy przystąpić już do robienia normalnie super ekstra zarąbistego ciasta na pizzę. Także oczywiście, żeby ciasto się udało, musimy sobie wziąć miskę do mieszania naszego ciasta, do której damy wszystkie nasze składniki. Mamy miskę, mamy mąkę, mamy wodę i mamy sól. I z tego wychodzi ciasto na pizzę. Wierzcie mi, to nie jest wcale takie trudne. Wystarczy woda, mąka i sól. Oczywiście w odpowiednich proporcjach. I teraz, kiedy już mamy nasze super ekstra zarąbiste normalnie ciasto, potrzebujemy jeszcze czego? Potrzebujemy czegoś, żeby upiec naszą pizzę. Także weźmy sobie foremkę do pieczenia. Nie używamy wałka, ciasto do pizzy, jakby ktoś nie wiedział, albo jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Kiedy robimy ciasto do pizzy, najlepiej jest je rozprowadzać swoimi rękami. Jeżeli robimy to wałkiem, nasze ciasto nie będzie już takie fajne, puszyste i pulchne, bo podczas... Właśnie. Halo, a czemu w tym cieście nie ma drożdży? To ciasto mi nie wyrośnie. Zapomnieli o najważniejszym składniku. Halo, najważniejszy składnik do ciasta do pizzy to są drożdże. To będzie jakieś ciasto maca chyba. Ja nie wiem. O, chleb mi z tego wyjdzie, ale fajnie. Drożdże, które rosną w cieście do pizzy, one tworzą takie pęcherzyki i jeżeli rozwałkujemy je wałkiem, to ono wtedy, wszystkie te pęcherzyki sobie wylecą, jak wygazowana kola normalnie. Jeżeli rozprowadzimy je palcami, to one tam dalej zostaną i wtedy ciasto będzie puszyste. No chyba że chcecie taki placek sobie zjeść, jak ktoś lubi, no to No taki na przykład bez drożdży, no to możecie sobie wałkować. Dobra, więc mamy naszą foremkę, mamy nasze ciasto bez drożdży. Pomidorka oczywiście trzeba sobie tutaj dodać. Musimy sobie dodać jakąś szynkę do tego. Ser, wiadomo, serek jest mniam mniam. I nasz główny składnik, bo bez niego by nie było pizzy hawajskiej, ananas. I proszę bardzo, powstała nam pizza. I teraz możemy ją wsadzić do piekarnika. Nasza szyneczka się już upiekła, nawet nie musimy nastawiać z powrotem stopni, bo już mamy rozgrzany piekarnik. Pamiętajcie, pizzę do rozgrzanego piekarnika się wsadza. I tu wstawiamy naszą pizzę, ona się będzie piekła, pewno będzie pyszna. Jeżeli Wam się podobał dzisiejszy odcinek z ananasowego szaleństwa, zostawcie koniecznie łapkę w górę oraz subika, żeby oglądać nowe odcinki. Dzięki Wam bardzo za oglądanie i trzymajcie się, cześć!